Zapytałem Polaków, czy powinno się uczyć dzieci w szkołach o sztucznej inteligencji.
To jest bardzo dobry pomysł.
No chyba tak, to jest istotne.
Myślę, że tak.
Myślę, że, że jak najbardziej w taki mądry, merytoryczny sposób, no to, to jest przyszłość.
Wydaje mi się, że tak jak jest teraz, to chyba jest dobrze.
Już za kilka lat będzie się częściej z tego korzystało, a na przykład ludzie, którzy teraz się tego nie uczą, nie będą mieli pojęcia po prostu, jak się tym obsługiwać, a to będzie tak jak korzystanie z telefonów na przykład.
A myślicie, że w szkołach powinni uczyć się na temat sztucznej inteligencji?
Mogę coś by powiedzieć.
Mogliby coś powiedzieć.
Nie wiem.
Dobra.
Był politykiem, to bym powiedział, ale nie jestem.
Ja myślę, że w szkołach to może się raczej nie sprawdzić.
No pewnie od jakiegoś wieku na pewno, ale na początku rozwoju na pewno to jest bardziej zagrożenie niż plus.
E, ja uważam, że tak, bo to będzie po prostu powszechna wiedza.
Myślę, że to jest kwestia czasu.
Można by o tym się uczyć, ale też nie poświęcać temu bardzo dużo czasu.
Uważam, że jest to narzędzie no, przyszłości i teraźniejszości już w zasadzie też. Myślę, że to wkrótce będzie nasza codzienność i będzie to naturalne, że wejdzie to do szkół.
Ja jestem na nie, no te dzieci już tak mają.
Tak, ja też jestem na nie. Myślę, że bardziej, okay. żeby edukować w tym kierunku, jakie niesie ze sobą zagrożenie.